To będzie fajny odcinek. Miam, miam, miam.
Siemano!
Siemano!
Witajcie w kolejnym pytanie czy wyzwanie. Ostatni film mega, mega wam się spodobał. Była naprawdę mega duża oglądalność, więc stwierdziliśmy, że zrobimy kolejną część. Tym razem jest z nami tylko Barty z kanału TURSON. Znacie go wszyscy.
<laughs> Lecimy.
No i co? Dobra, to zaczynamy może od ja Bartiemu, co?
Dobra.
Co ja tak gadam, a wy jak zwykle.
Mm.
A nie.
Nie, my jak zwykle.
Oni jak zwykle.
<laughs> Włoski trzeba poprawić.
Matko, dobra, Barty, pytanie czy wyzwanie?
To lecimy najpierw pytaniem.
Pytanie, ale jesteś lamus. Gdzie spędziłbyś wymarzone wakacje?
A przez jaki okres czasu byłyby to wakacje?
Miesiąc. To takie konkretne.
E, jaki miałbym budżet?
<laughs> A nieograniczone, no wymarzone, człowieku.
Aha. E, chyba w Azji, w sensie bym najpierw e, Japonia, potem Korea, potem Chiny i na koniec na przykład Indie.
O, no.
Wow.
To mi też się podoba taki wybór.
Wow.
No dobra, to lecimy. Teraz, teraz ty, Adzie.
Ale sam czy z kimś?
Z tobą. To by był miłosny wypad.
<laughs> Teraz ty, Adzie.
Dobra, Ada, pytanie czy wyzwanie?
Mm. Wyzwanie.
No dobra, wyzwanie. To zacznijmy od lightowego. Adeczka, na dworze musisz obsypać się e, garść, znaczy zebrać w sensie najpierw liście, a potem się nimi obsypać e, w seksowny sposób. Nie no, w normalny sposób.
Spokojna głowka, lecimy.
Zbieraj. Dajesz.
Ale ładne kolory.
No ładne.
Ja chcę bardziej hardkorowe wyzwanie niż ty.
No dobra, Aniela, to co ty chcesz? Wyzwanie czy pytanie?
No, no ja chcę wyzwanie, ja chcę wyzwanie, tylko jakiś hard. Wyzwanie hard.
Mm, to tam jest takie boisko. Jak tam będą jakieś dzieciaki, to masz im zabrać piłkę. I uciec z nią.
<laughs> No, dobra, lecimy!
Czy może nie uciec, tylko...
Zamknij się!
No co ty kontynuujesz?
Dawaj!
Dobra, teraz ty, Barty. Pytanie czy wyzwanie?
O, wyzwanie.
To musisz biec przez ulicę, albo w ogóle najlepiej skakać na jednej nodze, albo najlepiej i to, i to, i drzeć się na całą, na całą drzeć się okolicę.
I wywalić się.
No okej. <laughs> Boję się trochę tego, ale oczywiście to zrobię.
To lecimy.
Dobra, Adeczka, teraz pytanie czy wyzwanie?
No to teraz niech będzie... Yy, pytanie.
Dobra, poczekaj. Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie z dzieciństwa?
Pewnie jak spędziła cały dzień ze swoją siostrą Anielą.
Spędzałam z tobą każdy dzień w dzieciństwie.
Więc miałaś wspaniałe dzieciństwo.
Tak! Nie, chyba... Chyba jak... Jak... Jak...
O, nie mam żadnych ciekawych wspomnień.
Coś z Czarodziejką z Księżyca. Za każdym razem jak dostawałam jakąś rzecz związaną z nimi. To było takie fajne, lubiłam te rzeczy związane z czarodziejką z Księżyca.
O, nawet teraz tak wyglądasz jak czarodziejka z Wenus.
No, ale mózg mam jak ta z Księżyca.
Trochę tak.
A ty jesteś moją mamą.
Dobra, to teraz... Y,
Ja tobie.
Teraz mi pytanie, mi pytanie, mi, mi pytanie, mi, mi pytanie.
teraz...
Pytanie. Pyta.
O, pytajcie mnie, no.
No, dajesz.
No.
A, dobra, ja. Um, czego nigdy byś nie zrobiła?
Hmm, jakiejś krzywdzącej rzeczy innego człowieka. No to tak przede wszystkim.
Nie zabiłabyś?
No chyba, że jakaś laska próbowałaby się dorwać do tygręcia. <laughs> To wtedy bez po prostu zastanowienia wbiłabym takiego sztyleta w gardło. Dobra, przepraszam. <laughs> Nie no, ale nie, nie skrzywdziłabym nawet żywej po prostu istotki, tak bez powodu, nie?
Muszki.
<laughs> A tak, no bo co jeszcze takiego bardziej szalonego na przykład?
Okej.
Nie wiem, może bym nie zjadła kupy.
My byśmy z Adą zjedli.
<laughs> Dlatego o tym mówię.
Dobra, to kto teraz?
No to ja mam jeszcze jedno wyzwanie dla Bartiego, żeby pocałował wszystkich uczestników w stopę.
Uczestników?
A, ale wy macie brudne, mogę was w usta pocałować.
Uczestników gry. O! <laughs> Nie, no to w rękę. Albo w czółko. Ada jaka? O, i takie serduszko w głowie.
Czekaj, chodź, Ada.
Ada...
Nie! Dlaczego w usta? Nie całuj!
Ja słyszałam jeden... Ja słyszałam jeden komentarz.
Mm. A teraz tam!
Ja słyszałam jeden komentarz.
Ty to będziesz montował! Nie mocniej ją!
Dlaczego Bar... Dlaczego...
Mm.
Dlaczego, dlaczego Ada e, cały czas się dostawia do tego Bartiego i to, że to już wkurza jedną laskę.
No bo jest zazdrosna, zakochała się po nim.
Mm, jeżeli macie z tym problem, to
<laughs>
<laughs>
wiecie.
Musicie zaakceptować każdy rodzaj miłości. No dobra.
Nawet, nawet tej gównianej miłości.
Ja jestem cały czerwony. Dobra i jeszcze...
Paulina, czy masz dla nas jeszcze jakieś wyzwanie?
No mam.
O, Paulina przyszła!
Tak, jestem!
O, cześć Paulina!
Cześć!
<laughs> No.
Idźcie na dwór i kręćcie się w, kół- w kółeczku, jak kiedyś w przedszkolu się robiło. I jak i szybciej, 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 szybciej. I zobaczymy, czy się wywalicie, czy nie.
A, taki Titanic w trzy osoby.
Co?
Taki Titanic, no bo oni tak się trzymali za rękę, tak a to będzie w trzy osoby.
Tani? A, tak, trzy osoby, no.
W Titaniku tak robili? Chyba nie.
No na imprezie tak się tak robi.
Tak.
A, nie to, a to nie był Romeo i Julia?
Nie.
Nie.
Dobrze.
A, a, a,
To zaczynamy.
Tu czy tam głębsze?
Gdzie? A, a to, popatrzcie.
I ale ładnie.
Nie, tak się rozpędzamy. Tak bam, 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 bam.
Zabijemy się.
Nie zabijemy. Dawaj. Oj, ale ja tak rozbujam was, że się wywrócicie.
Ej, nie, ale wiecie co?
Trzymajcie się mocno.
Ja...
Ale on ma, on ma kurtkę.
Ja chcę jeszcze raz zrobić fajnego, żebym na jednej nodze skakał.
Uwaga. Trzy, cztery. Rozpędzamy się.
O mój.
Jak się rozpędzili? Jak ja równo co? Aż mi noga, aż mi biodro się złamało. No to Ada, żegnaj. Albo nie, bo ona dziwnie się żegna.
To tyle na dzisiaj!
To tyle w dzisiejszym filmie. Piszcie, czy wam się podobało. Zostawcie około siedem tysięcy łapek w górę i robimy kolejne pytanie czy wyzwanie.
Jezu, co ja robię?
Będziemy, będziemy robić coraz bardziej hardkorowe wyzwania.
<laughs> I piszcie, oni tam piszą te wyzwania w komentarzach i
No, więcej
O,
będziemy je robić.
wyzwań niż pytań.
Tak.
o, to będzie jakiś hardcore. Nasi widzowie, oni lubią, lubią jak coś się dzieje.
Bo oni powiedzą, zjedzcie kupę. To będzie milion wyświetleń.
Ale powiedzieli, ja powiedziałam, że nie zrobię takich rzeczy. No dobra, to żegnamy się z wami, kochamy was!
Buziaki!
Pa!
Ja mam dużo dłonie.